W ubiegłą środę dyżurny lubartowskiej komendy otrzymał informację od przypadkowego zgłaszającego o tym, że na trasie Kamionka Samoklęski najprawdopodobniej jedzie nietrzeźwy kierujący Audi, a ten zgłaszający miał jechać za nim. Tutaj od razu po tej informacji dyżurny wysłał najbliżej znajdujące się patrole w opisywany rejon, które no, wykonywały czynności, aby ujawnić tego kierowcę. Następnie kontakt z tym zgłaszającym został zerwany, a patrol policji, który znajdował się właśnie w czasie penetracji terenu w miejscowości Samoklęski, zauważył opisywany samochód, który już stał w rowie. Mężczyzna stał obok tego samochodu, a następnie jeszcze za tym, za tym Audi znajdowali się naoczni świadkowie, którzy widzieli całe zdarzenie. Oni opisywali, że ten dwudziestojednolatek, ten kierujący Audi, zaczął cofać, no i następnie w wyniku tego wjechał do rowu. Tutaj policjanci sprawdzili stan trzeźwości tego mężczyzny. No, okazało się, że ma on blisko trzy promile alkoholu w organizmie. Jak sam oświadczył policjantom, no, sam nie wiedział, dlaczego wsiadł za kółko, że tak powiem kolokwialnie. Następnie podczas sprawdzania tego mężczyzny w bazach danych okazało się także, że, że ten dwudziestojednolatek nie posiada w ogóle uprawnień do kierowania pojazdami. Samochód został zabezpieczony przez policjantów, ten mężczyzna został zatrzymany. No i ten dwudziestojednolatek już wkrótce odpowie przed sądem za kierowanie samochodem w stanie nietrzeźwości. Za powyższe grozi nawet do dwóch lat pozbawienia wolności, wysoka grzywna, a także sądowy zakaz kierowania pojazdami nawet do lat piętnastu.